Co, co się dzieje w czasie wolnym?
Takie szkolenia w Nidzicy, a nawet w regionie nie zdarzają się zbyt często. Powiat nidzicki był gospodarzem spotkania rad rynku pracy z czterech powiatów.
Dzisiaj mamy taki sprzęt, że potrafimy badać całe sieci neuronowe w mózgu. Mamy, słuchajcie, taki sieć, że jak ja bym wprowadził mojego studenta do tego skanera, to od biedy się dowiem, co on o mnie myśli. Także można pracownika wprowadzić i generalnie pan starosta się dowie, co on o sobie myśli.
Kompetencje społeczne na współczesnym rynku pracy to temat wymowny sam w sobie.
Powinni być mniej, bo statystycznie im zostało mniej.
Powinniśmy czy nie powinniśmy czuć się zagrożeni? Czy postęp technologiczny i czas działają na naszą korzyść, czy może na niekorzyść?
Kompetencje społeczne to jest coś, czego sztuczna inteligencja nam nie da i nie zastąpi. Najważniejsze, aby uzyskiwać efekty w swoich zespołach, w pracy, to jest między innymi budowanie relacji. I budowanie relacji, które wspomagają pracodawców w, w osiąganiu odpowiednich wyników, powodują to, że nic nie zastąpi relacji człowiek-człowiek.
Pracownik musi być otwarty na zmiany i na szkolenia. Dzisiaj nawet w urzędach obsługa petenta wygląda inaczej. To znaczy, coraz częściej mamy do czynienia z cyfryzacją. To wymaga nauki ze strony urzędnika i interesanta.
Sztuczna inteligencja ma nas uzupełnić w pracy, ma nam pomóc w tej pracy, a przede wszystkim zwiększyć naszą wydajność. Dzisiaj pracodawcy w, no, w każdym aspekcie zastanawiają się, jak wprowadzić tą sztuczną inteligencję. My na przykładzie naszego urzędu będziemy się starać wprowadzać no, obsługę klientów, która będzie też wspomagana sztuczną inteligencją poprzez napisane też sztuczne algorytmy, które, że tak powiem, ułatwią, przyspieszą pracę, pozwolą nam wyciągać pewne wnioski też tej pracy.
Szkolenie skierowane do kadry zarządzającej publicznych służb zatrudnienia oraz członków rad rynku pracy dotyczyło czterech zagadnień: technologii A I jako rozszerzenia ludzkiego mózgu, komunikacji interpersonalnej, psychologicznych uwarunkowań negocjacji oraz motywowania.
Cel dzisiejszego spotkania to jest szkolenie Rady Rynku Pracy i nie tylko nidzickiej, ale z Kętrzyna, Nowego Miasta Lubelskiego, Szczytna i tak naprawdę po raz pierwszy w takim układzie się spotykamy, także inicjujemy platformę współpracy, ale ta platforma współpracy ma mieć najpierw podbudowę przygotowania w zakresie wiedzy Jak pomagać innym, uczyć się, kształcić, czyli promować ideę kształcenia przez całe życie.
Zajęcia poprowadził Maciej Błaszak, profesor Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu.
Mózg realizuje najważniejsze czynności, kiedy my mamy czas wolny.
Zainteresowanie wśród zgromadzonych było wyraźne. Omawiane zagadnienia skutecznie przykuły uwagę.
A teraz pojawia się pytanie, to kiedy będę kreatywny? To ja pana starostę zapraszam na uniwersytet do mego gabinetu i może mnie zastać, jak siedzę w fotelu, patrzę w okno i mam trochę obłędny wyraz twarzy. I to jest jedyny moment, kiedy ja ewentualnie na drodze wyjątku próbuję coś wymyśleć. Wiecie, kochani, że jak biegacie między zebraniem a zebraniem, to tam nie ma mowy, żeby coś wymyśleć? Nie ma żadnych szans.
Na razie sztuczna inteligencja nie dotknęła jeszcze urzędów na tyle mocno, żebyśmy musieli się jej obawiać. Natomiast oswajamy się z nią, przygotowujemy się, żeby w przyszłości również korzystać z jej, z jej dobroci.
Sztuczna inteligencja za chwilę zacznie na pewno zastępować niektóre czynności wykonywane przez administrację. Te najprostsze na razie. Ja niedawno byłem na takim spotkaniu, w którym prezentowano już możliwości sztucznej inteligencji, chociażby w księgowości, gdzie to ta komputer sam w oparciu o pewne systemy weryfikuje fakturę, potrafi ją rozksięgować, potrafi naliczyć należności, potrafi wykonać przelew.
Dlatego koniecznie trzeba rozwijać kompetencje, których nie da się zastąpić sztuczną inteligencją. Nie wszystko zrobi za nas A I.
Nie można też przesadzić z tym odczłowieczeniem funkcji banku czy tam innej instytucji finansowej. Czyli automatyzacja tam, gdzie te narzędzia nam pomagają. Weźmy aplikację mobilną, przelewy na telefon, jakieś płatności, fajnie, ale gdy dochodzi na przykład do procesu ważnych decyzji, na przykład w kwestii kre- zaciągnięcia kredytu mieszkaniowego, to tu już ten doradca, który ma ludzką twarz, ma emocje i, i, i może też w tym bezpośrednim kontakcie przedstawić, sprzedać swój profesjonalizm, to wzbudza zupełnie inne zaufanie niż kontakta z chatbotem czy sztuczną inteligencją.
Obawy społeczne rosną. Jest wiele dziedzin, w których człowiek już nie jest aż tak potrzebny. Dla przykładu, nawet w mediach od lat można zaobserwować widoczne zmiany. Zainteresowanie tradycyjną prasą drastycznie zmalało na rzecz czytelnictwa portali internetowych, gdzie artykuły często tworzy A I. Tak samo kasy samoobsługowe wiele osób pozbawiły miejsca pracy. Rynek idzie z postępem czasu. Musimy i my.
Nigdy nie wyeliminujemy człowieka. Jednak jesteśmy naczelnymi i my decydujemy o tym, co, co w tym świecie będzie się zmieniało, w jakim stopniu to się zmieni.
E, Uważam, że powinniśmy być na tyle rozsądni, że umiejętnie korzystać z tej sztucznej inteligencji.
W stresie, proszę Państwa, jest wrzucana do krwi, jest wrzucany cukier i długotrwały stres się kończy cukrzycą. W każdym razie ja zawsze mówię trochę perwersyjnie do moich koleżanek w pracy, im jesteś bardziej wściekła na mnie, tym jesteś bardziej słodka.
Głowa do góry, tylko sobie przypomnijmy. Jeszcze nie tak dawno obsługa smartfona wielu osobom ze starszego pokolenia spędzała sen z powiek. Dziś to nasza codzienność, coś naturalnego. Człowiek jako istota rozumna do wszystkiego jest w stanie przyzwyczaić się i nauczyć.
Mózg, proszę Państwa, powtórzę jeszcze raz, ma energię na poziomie dwudziestowatowej żarówki trzy cztery grosze. I za pomocą tej energii mózg widzi, słyszy, odczuwa, myśli, podejmuje decyzje, dokonuje wyborów, uruchamia działania i steruje całą fizjologią.